Walczymy dalej z biologią. Rozdział trzeci. Różnorodność protistów. Protisty możesz zaobserwować wszędzie, także w swoim najbliższym otoczeniu. Występują one na przykład w kałużach oraz na ścianach akwarium, gdzie tworzą brunatny osad. Mikroskopijne protisty, które porastają ściany akwarium, to okrzemki. Cechy protistów. Do królestwa protistów należą organizmy, które bardzo się od siebie różnią. Niektóre z nich mają komórki, które przypominają budowę komórki zwierzęce, inne protisty mają komórki podobne do komórek roślinnych lub grzybowych. Protisty różnią się także sposobem wykonywania czynności życiowych. Są, są wśród nich organizmy samożywne i cudzożywne, takie, które oddychają tlenowo i takie, które przeprowadzają fermentację. Część protistów rozmnaża się płciowo, a część bezpłciowo. Czyli tak jak mówiłam, generalnie to, co nie pasuje, nie jest takim typowym zwierzęciem, rośliną, grzybem czy bakterią, zostało wrzucone do protistów. Tak po prostu, najzwyczajniej w świecie. I nie ma tutaj co tego ukrywać. I takie, znaczy tam pewien niuans tego, ale takie wyobrażenie sobie naprawdę ułatwia sprawę, nie? Bo autentycznie zakumanie, czy to zwierzę, czy to roślina, czy to kurna bakteria, czy roślina, no bywa, bywa ciężkie. Za sprawa się rypnie, dokładnie chodzi. Występowanie w środowisku życia protistów. Protisty występują we wszystkich miejscach na Ziemi. Większość z nich żyje jednak w wodzie lub w wilgotnych środowiskach lądowych, na przykład w glebie. Znane są też gatunki pasożytnicze, które żyją na powierzchni lub we wnętrzu innych organizmów. Dlaczego? Bo jest tam mokro, wilgotno i przyjemnie. Pasożytnicze protisty, świdrowce, powodują groźną chorobę zwaną śpiączką afrykańską. Oto powrót. W morzach, między innymi w Bałtyku, żyje morszczyn. Ma on pęcherze z powietrzem, które ułatwiają unoszenie mu się na wodzie. Wygląda jak roślina, ale pod mikroskopem, no kurna, coś z tym nie gra, więc wrzucono do protistów. Teraz zajmiemy się komórkami jednokomór-, protistami jednokomórkowymi. Protisty jednokomórkowe mają mikroskopijne rozmiary. Większość z nich uzyskuje potrzebną im energię podczas oddychania tlenowego. Tylko protisty pasożytnicze, takie jak świdrowiec, przeprowadzają fermentację. Protisty jednokomórkowe rozmnażają się bezpłciowo. A jednak są gatunkiem, nie? No, no. Budowę oraz czynności życiowe protistów jednokomórkowych poznasz na przykładzie pantofelka i eugleny. Czyli dokładnie tak samo jak wasi rodzice i wasi dziadkowie i wszystkim wciskają tego pieprzonego pantofelka i tą euglenę zieloną. Uwaga, uwaga, uprzejmie informuję, że nigdy nikomu poza nauczycielami biologii i fanatykami się to w życiu nie przydało. Nie żartuję. Ale jedziemy, fajne one są, naprawdę. Są zabawne przynajmniej, nie? No, Powiedzmy, albo udawajmy, że są zabawne, nie? Pantofelek. Pantofelek żyje w wodach słodkich, między innymi w kałużach, stawach i jeziorach. Jego komórka przypomina budową komórkę zwierzęcą. Pantofelek jest drapieżnikiem. Od tej pory, kiedy wam się jakaś laska zapyta, jaki pantofelek, trzeba jej powiedzieć, że sorry, jest drapieżnikiem. Nie ma jak suchary, nie? Poluje na przykład na bakterie, które trawi następnie w wodniczkach pokarmowych. Pantofelek rozmnaża się przez podział komórki. W ten sposób powstają dwa organizmy. Cyk, cyk, rozszerzamy się, rozszerzamy, rozdwajamy. I tyle. I są dwa pantofelki. Wiecie, jaki ładny pantofelek? Wygląda jakby trochę, no, taki futrzany, bardziej jak kapeć. Taki domowy. Niż jak pantofelek. No, ale dobra. Pantofelek. Co my tu mamy w tym pantofelku? Tu mamy liczne rzęski umożliwiające poruszanie się. Wiecie, takie włosy jak gdyby, rzęski. To się, dzięki temu się rusza. Pantofelek ma dwa jądra komórkowe. Większość z nich kieruje wszystkimi czynnościami życiowymi. Oczywiście wam nie zdradzili, po co mniejsze, nie? To jest za dużo wiedzy, nie warto się tym interesować, po ujmu drugie jądro komórkowe. No super, przerwa. Dobra, pies się opanował, można czytać dalej. Jedziemy. Widać? Pies już uspokojony. Leży i śpi w sumie. Albo patrzy na coś, kto go tam wie. Jedziemy z tym pięknym pantofelkiem wyglądającym jak włochaty kapeć. Też taki wytarty stary. Dobra. Tajemnica tego małego jądra. Co nikogo nie interesuje, nie? Więc darujmy sobie, po chuj mu to małe jądro. Skoro duże kieruje wszystkimi czynnościami życiowymi. Wodniczka pokarmowa służy do trawienia pokarmu pobranego z otoczenia. Takie jego żołądki, o, pełno żołądków jak gdyby. I tętniczka tętniąca usuwa nadmiar wody. Jaki ładny pantofelek. I teraz euglena, jeszcze ładniejsza nazwa. Mamy euglenę. Tak to cholerstwo wygląda. Euglena, podobnie jak pantofelek, rozmnaża się przez podział komórki. Euglena żyje w kałużach, stawach i jeziorach. Ma komórkę zbudowaną podobnie do komórki roślinnej. Dzięki chloroplastom może prowadzić fotosyntezę, jeżeli jednak nie ma dostępu do światła, staje się cudzożywna. I z tego powodu, że to żyje sobie w stawach, jeziorach i kałużach, uważam, że program jest źle dopasowany, bo to generalnie większość przerabia zimą, kiedy nie można sobie fizycznie iść do jakiejś kałuży, złowić trochę pantofelków, euglen i pooglądać go pod mikroskopem na żywo, tak, a nie jakieś preparaty, bo można. Wtedy super zabawa z tym, nie? Dać na przykład takiemu pantofelkowi coś do pożarcia. O, czemu nie? Coś, nie wiem, takie mikroskopy są w typowych szkołach. Dobra. Plamka oczna. Pozwala wykryć światło potrzebne do fotosyntezy. Czy generalnie w kierunku, gdzie ma światło, to napierdala, żeby... No.
Fotosyntezować. Tu ma chloroplasty, w chloroplastach powstaje pokarm podczas fotosyntezy. Ma jądro komórkowe, które kieruje pracą całej komórki i ma wodniczkę tętniącą, która usuwa między innymi nadmiar wody. Dowiedz się więcej. Fu, jakby mi się chciało. Śluzowce pełzają po podłożu i pochłaniają pokarm, który są głównie szczątki organizmów. Śluzowce występują w miejscach wilgotnych, na przykład w ściółce leśnej. Są zbudowane z jednej komórki, która może mieć wielkość nawet trzydziestu centymetrów. Ma ona podobne składniki jak komórka grzybów i przypomina galaretowatą masę, często o jaskrawej barwie. Komórka śluzowców nie zawiera chloroplastów, dlatego organizmy te są cudzożywne. Jaki ładny śluzowiec. No. Możemy to podzielić na dwie części. Zrobimy na dwie części, co? A przy okazji wyjaśnimy kwestię pantofelka drugiego jądra. Tu jest pantofel w poważnym powiększeniu na schemacie, tak? Mamy wodniczkę tętniącą. Tu mamy szereg kinetosomów, tego oczywiście w podręczniku do podstawówki nie ma. Jest wodniczka pokarmowa, narysowałem tylko w sumie dwie, po co im więcej. Rejon stofagę, stom, peristosom, a co tam, nie wiem, jakie mam nazwę. I mamy te dwa jądra. Dużo nazwane makronukleusem i małe mikronukleusem. I jedziemy. Więc tak. Ma duże jądro wegetatywne, makronukleus, i małe jądro generatywne, mikronukleus. Makronukleus kieruje procesami przemiany materii organizmu, a mikronukleus zarządza podziałami komórki i uczestniczy w procesach płciowych, stanowią jak gdyby archiwum informacji genetycznej, tak? Najzwyczajniej w świecie. To służy do funkcji życiowych ogólnych, a to jako taki archiwum, tak? Do, do rozmnażania. Zarządza podziałami komórkowymi i uwaga, uczestniczy w procesach płciowych, bo tego wam też nie powiedzieli, że one mogą przeprowadzać coś a la seks. Dlatego tak naprawdę, i teraz znacie cały powód, dlaczego biolodzy, jakby to powiedzieć, lubią te pantofelki. Niby do niczego niepotrzebne, no ale rozmnażają się przez podział, uprawiają coś a la seks, można obserwować w sumie w wodzie normalnej kałuży, więc całkiem niezła zabawa. No to jak to jest z tymi, z tymi stosunkami płciowymi pantofelków, tak? Mamy pantofelka A i pantofelka B. Tutaj podziel rozmnażają swoje mikronukleusy. Cyk, cyk. Widać, widać. Wymiana. Wymiana. A, dobra, nie?
Można? Można. A normalnie rozmnażają się bezpłciowo. Takie to z nich stwory są. Okej. Za chwilę reszta o... Właśnie, kiedyś protisty nazywali no, pierwotniakami, z tym, że potem do nich dorzucili jeszcze właśnie... Tu mamy świdrowca. Właśnie później glony dorzucono razem, bo to w sumie dużo jest na pograniczu i w ten sposób wyszły praktycznie protisty. I tyle.